Witam Państwa, przy mikrofonie Ryszard Czaban. Komentujemy mecz, drugą połowę meczu Ruchu z Miedzią Legnica przy stanie dwa zero dla niebieskich. Niebiescy prowadzą w Legnicy z rezerwą Miedzi dwa zero po golach Tomasza Foszmańczyka w dwudziestej trzeciej minucie i Mariusza w sześćdziesiątej dziewiątej minucie gry. A by ubarwić tą relację, będziemy zaglądać na inne stadiony trzeciej grupy trzeciej ligi. I tak, Fotohigiena Gać przegrywa z Lechią Zielona Góra, Zielona Góra jeden do trzech. L K S Goczałkowice jeden do jednego remisuje z rezerwą Górnika Zabrze po siedemdziesięciu pięciu minutach gry. W siedemdziesiątej siódmej minucie Miedź dwa Legnica przegrywa właśnie z Ruchem zero dwa. Yy, siedemdziesiąta piąta minuta gry w Pniówku, gdzie miejscowy Pniówek siedemdziesiąt cztery Pawłowice podejmuje Polonię Stal Świdnica, wynik bezbramkowy zero zero. Polonia Nysa na własnym boisku w siedemdziesiątej piątej minucie prowadzi dwa zero z rezerwą Zagłębia Lubin. Rekord Bielsko-Biała przegrywa z Polonią Bytom jeden do dwóch i R O F tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery Rybnik remisuje ze Ślęzą Wrocław jeden do jednego. Tak więc niebiescy prowadzą dwa zero, a przypomnę, że mecz oczywiście bez udziału publiczności i mamy do zakończenia spotkania niecałych czternaście minut według tego, co yy, wskaże arbiter. I tutaj podam składy szybciutko. Trener Łukasz Bereta desygnował do gry następujących zawodników. W bramce Jakub Bielecki, Kacper Będzieszak, ukarany żółtą kartką, yy, obrońca z numerem osiemnastym, z dwójką Konrad Kasolik, z trójką yy, Kasper Kawula, z numerem dziewięćdziesiątym siódmym Piotr Kwaśniewski, to kwartet, to kwartet obrońców. Siódemką Daniel Pastrzek, siedemnastką Patryk Sikora, z osiemnastką Michał Mokrzycki i kap-, pełniący rolę kapitana zespołu Tomasz Foszmańczyk. Z jedenastką Mateusz Winciersz i w ataku Mariusz Idzik. W rezerwie został, pozostawił trener Łukasz Bereta Kamila Lecha, Jakuba Rudka, Łukasza Janoszkę, Marcina Kowalskiego, Mateusza Lechowicza, Bartłomieja Kulejewskiego i Tomasza Neugebauera.
Zespół Miedzi, którego trenerem jest Marcin Pluska, wyszedł na murawę w zestawieniu bramce Jan Szpaderski, w obronie Dawid Rogoziński, Piotr Świątko, Patryk Maciejewski, Sebastian Taranek, Hamza Bahaj, Bahalt, yy, Bruno Garcia, Kamil Niewiadomski, Igor Lewandowski, Artiom Karatosian i Joel Kashima. Tak się przedstawia podstawowa jedenastka rywali niebieskich. A w rezerwie Jakub Rędzier, rezerwowy bramkarz, i Daniel Maciej, Maciejewski, yy, Arysko, yy, Maciej Urbańczyk, Maciej Urbańczyk, Maciej Urbański, Denis Wadziński, Szymon Strużyński, Michał Pojasek. No i yy, jak na razie jak na razie wynik dwa do zera dla niebieskich, a rozpoczyna się osiemdziesiąta pierwsza minuta. Arysko oddał strzał przed chwilą głową, ale i tak był na spalonym. Zaglądamy na inne stadiony w międzyczasie. Gol w tym, gol dla Ruchu! Michał Mokrzycki zdobywa trzeciego gola w tym meczu. A przypomnę, Michał Mokrzycki również w poprzednim meczu zdobył gola Stadiony Świata dla Niebieskich w meczu z Gwarkiem Tarnowskiej Góry, tego ostatniego, tego piątego. Bezdyskusyjne prowadzenie Ruchu w Legnicy. I tak w dwudziestej trzeciej minucie, przypomnę, Tomasz Foszmańczyk w sześćdziesiątej dziewiątej minucie, Mariusz Idzik i w osiemdziesiątej drugiej Michał Mokrzycki. A zdobył gola Mochry strzałem z dystansu pod poprzeczkę.
No i trzy jeden Fotohigiena Gad z Lechią, z Lechią Zielona Góra. Po siedemdziesięciu pięciu minutach, po osiemdziesięciu jeden minutach L K S Goczałkowice Zdrój jeden jeden z Górnikiem Zabrze. osiemdziesiąta trzecia minuta meczu w Legnicy, gdzie gospodarze przegrywają z Ruchem zero do trzech. Pniówek Pawłowice po osiemdziesięciu jeden minutach remisuje zero zero z Polonią Stal Świdnica. Polonia Nysa dwa zero prowadzi z rezerwą Zagłębia Lubin. Rekord Bielsko-Biała z Polonią Bytom jeden dwa przegrywa. I R O W Rybnik ze Ślęzą Wrocław. Zerknijmy tylko na boisko w Bielsku Białej, czy rywal Mariusza Idzika powiększył swój dorobek bramkowy. Gola na jeden zero dla zespołu Polonii. Patryk Stefański, były zawodnik Ruchu, ale dalszych strzelców nie mamy podanych ani dla Pniówka, ani dla Polonii. A jak wiemy, z Mariuszem Idzikiem rywalizuje napastnik Polonii, napastnik Polonii Adam Żak. Trochę chyba kibiców Ruchu zasmuci wieść, że Garbarnia Kraków przegrała z rezerwą Lecha Poznań, a przypomnę, w zespole Garbarni gra y, dwóch zawodników y, z przeszłością gry w Ruchu, Jakub Kowalski i y, Artur Balicki, a trenerem jest były, były piłkarz niebieskich Łukasz Surma. Notabene Kowal zdobył bramkę, Jakub Kowalski zdobył bramkę w tym meczu z rezerwą Lecha. No, rezerwa Lecha wzmocniona z zawodnikami pierwszego zespołu. Tymoteusz Klupś, do niedawna piłkarz Piasta Gliwice, zdobył dwa gole w tym meczu. Ko- Jakuba Kowalskiego dla zespołu brązowych zdobył gola Wacławek.
Zmiana w zespole Ruchu w zasadzie podwójna, gdyż yy, yy, Tomasz Foszmańczyk i Mariusz Idzik opuszczają plac gry, a w międzyczasie yy, Mateusz Lechowicz został ukarany żółtą kartką. Ratował się faulem po nieudanym podaniu Patryka Sikory. I jeszcze Ruch miał szansę na, a weszli w zamian za Fosę i Mario Marcin Kowalski i Tomasz Neugebauer. Mamy więc trzy do zera na sześć minut przed końcem regulaminowego czasu gry. A przypomnę, arbitrem jest Bartosz Owsiany z Opola. Na liniach pomagają mu Wojciech Białowąs i Paweł Jałowiec, a opaskę kapitańską na rękawie ma Marcin Kowalski w zespole niebieskich. Fotohigiena Gać przegrywa z Lechią Zielona Góra jeden cztery, czwarty gol dla zespołu Lechii Zielona Góra w osiemdziesiątej minucie spotkania. Takie, proponuję takie radiowe studio S trzynaście. O komentarze na Facebooku bądź na YouTube, bo transmisja i Facebook. A przypomnę, że niebiescy teraz po dzisiejszym meczu będą mieli punktów trzydzieści osiem, a druga Polonia Bytom, jeśli utrzyma prowadzenie w Bielsku Białej z rekordem, będzie miała punktów trzydzieści trzy, czyli ta pięciopunktowa przewaga nie ulegnie zmianie. Ślęza Wrocław do tej pory jak na razie jak na razie remisuje. Gol dla Fotohigieny Gać i Lechia Zielona Góra. Fotohigiena Gać, Lechia Zielona Góra dwa cztery. Rozwiązał się worek Worek z golami dla na stadionie w Gaci. Ślęza po osiemdziesięciu siedmiu minutach remisuje jeden jeden na stadionie R O F tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery Rybnik. Przypomnę, Goczałkowice z L K S Goczałkowice z jeden jeden z rezerwą Górnika Zabrze, Fotohigiena Gać z Lechią Zielona, Zielona Góra dwa do czterech, Miedź dwa Legnica Ruch Chorzów zero trzy, praktycznie już doliczony czas w Legnicy. osiemdziesiąta ósma minuta meczu Pniówek Pawłowice, yy, Polonia Stal Świdnica zero zero, Polonia Nysa dwa zero, Rezerwa Zagłębia Lubin, Rekord Bielsko-Biała jeden dwa, Polonia Bytom i R O F tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery Rybnik jeden do jednego ze Ślęzą Wrocław. Przenieśmy się na stadion w Legnicy, na boisko w zasadzie. Mamy jeszcze w ostatniej minucie faul, rzut wolny dla Ruchu, a dwie minuty wcześniej zostały dokonane również dwie zmiany w zespole gospodarzy. I mamy jak na razie akcja Ruchu Kwaśniewski do Kowalskiego, Kowalski. Gebauer, ale tracą niebiescy piłkę. Mokrzycki i prawą, lewą stroną próbują wedrzeć się w szesnastkę niebiescy. A arbiter doliczył przynajmniej trzy minuty w meczu w Legnicy. W Legnicy. Przypomnijmy, jakie wyniki na innych boiskach.